Zapraszam ciebie do siebie.
O właśnie, zabierze ten dom, ty umrzesz, a mnie tutaj nie będzie już.
Zapraszam ciebie do siebie. Do Białegostoku, tylko proszę ciebie, nie wyganiaj Wojtka.
Pozbędziesz się.
Proszę ciebie. Niech on żyje w tym domu. Naszym. Wspólnym. Witam. I chcę tobie bardzo serdecznie podziękować, że o mnie pamiętasz, że mnie odnalazłaś. Witam po raz kolejny pana prezydenta i pana majora. Na wstępie mojego listu chciałabym skierować parę słów do pana Krzysztofa. Drogi wujku, prezydencie Boży, po mojej interwencji u samego prezesa Instytutu Pamięci Narodowej i przeczytaniu wszystkich akt o pana rodzinie oraz rodzinie Piłsudskich, okazuje się, że jest możliwość, aby posługiwał się pan nazwiskiem swojego pradziadka, czyli Piłsudski. Można też używać podwójnego nazwiska Kononowicz i Piłsudski. Zgadza się. Zgadza się. Wypełnione wnioski i dokumenty wysłałem do prezydenta Dudy. Do zatwierdzenia podpisu. Za 2 tygodnie wyślę panu wszystkie dane, które udowadniają, że jest pan spokrewniony z Józefem Piłsudskim. Matce wysyłam bardzo cenny dla pana, dla całej rodziny Piłsudskich order, który pana i mój pradziadek Piłsudski dostał za odwagę podczas walki pod Bobolami 10 października 1934 roku. Proszę o zawsze dumnie nosić na piersi to najcenniejszą pamiątkę po swoim moim pradziadku. Pozdrawiam, Aleksandra Kononowicz. Dziękuję Tobie. Ja Tobie, Aleksandro. A żeby byłaś zdrowa.
Mój pradziadek! To jest mój pra, pra, pradziadek. Historię na razie nie chcę mówić, ale tylko tak króciutko powiem, że to jest mój pra, pra, pradziadek z rodziny taty.
Piłsudski.
Tak? Tak, Piłsudski. Piłsudski. Pamiętaj. Ja wychowany z rodów Piłsudskich. On był marszałkiem polskim.
Rządził Polską.
No, no,
Obrazu, a nie do Krzysztofa.
No właśnie.
no.
Obraz. Stalina?
Tam, tam.
No gdzie? Do Stalina mam się modlić? Na pewno nie.
A gdzie Stalin? Gdzie Stalin?
A kto to jest?
To jest Piłsudski, mój pradziadek.
Piłsudski. A
Bo to mój pradziadek jest. Wiesz?
wcale, wcale niepodobny.
Wiesz, niepodobny?
Nie. On ma wąsy czy nie?
Bo ja podobny do ojca swego. A to jest, wiesz, kogo trzymał?
Kogo?
Żonę mego ojca świętej pamięci. Wiesz? Nie obrażę, on w Armii Krajowej walczył.
Nie, do Piłsudskiego.
Mój pradziadek.
No dzień dobry. Ostatnio Geremek rozjuszył gospodarza domku drewnianego, nazywając podobiznę Józefa Piłsudskiego Stalinem. Właściciel barłogu, nad którym dumnie wisi marszałek, poczuł się urażony, ponieważ poczuwa się jego praprawnukiem. No i tak dzisiaj poświęcę film jednej z lepszych paczek listów w historii szkolnej. Kolejna kwestia pokazująca, że to widzowie budują to uniwersum w ogromnej mierze. Ponad 4 lata temu ten wątek się rozpoczął, gdy dostał list, jakiś order. W liście został mistrzowsko wkręcony, że jest przodkiem Piłsudskiego, że może się jego nazwiskiem posługiwać,
Krzysztof Kononowicz Piłsudski.
że walczył w bitwie pod Bobolami. Ten tekst już by normalną osobę uświadomił, że to trolling, no ale nie jego. Nie wiem, on chyba jakoś sam z siebie zaczął już przed otrzymaniem listu i certyfikatu mówić o Piłsudskim w porywie mitomanii. Czy może to całkowity wymysł widzów? Nie jestem pewien, ale po otrzymaniu dyplomu właśnie no to łyknął to jak pelikan, głosząc wszem i wobec, że on Piłsudski.
Krzysztof Kononowicz Piłsudski.
Mój pradziadek!
Certyfikat wygląda akuratnie, legitnie, elegancka ramka, no, po prostu potężny pra-pra-prawnuk nie mógł się nie nabrać. To jest naprawdę mocne, no bo ogląda sobie ktoś te filmy, no ktoś, kto średnio ogarnia to wszystko, widzi sobie plakat Piłsudskiego na ścianie, myśli sobie, o, pewnie Polak, patriota, promuje legendarne postacie, a to po prostu oddawanie czci swojemu przodkowi, atencyjne chwalenie się, z jakiego to rodowodu się nie jest, jak przepotężnej mitomanii się nie prezentuje, jakim to pelikanem się nie jest. Wiem, że jest niewielki procent ludzi, którzy nie mają pewności, czy to prawda, bo Leżynator bywał tak przekonujący i zapewne to osoby średnio znające ów osobnika i to środowisko. No ale od kiedy towarzystwo genealogiczne wysyła ludziom tak samo z siebie jakiś certyfikat, tak nagle, gdyby on był z rodu Piłsudskich, to już dawno by o tym wiedział, a nie dopiero po przeżyciu ponad pół wieku.
Krzysztof Kononowicz Piłsudski.
No i tak sobie myślę, czy on faktycznie bezgranicznie w to wierzy, bo cała otoczka listów, certyfikat i w ogóle Jest tak przekonująca, on jest łatwowierny, no to jak najbardziej może w to szczerze wierzyć, ale jest też tak, że on sam kłamie z przyzwyczajenia, kłamie, aby zaimponować bardzo często. Rzadko kiedy rozmówcy mu wypominają jawne kłamstwo, więc przyzwyczaja się do tego i bezkarnie się czuje kłamiąc. Wykorzysta każdą okazję, aby się przedstawić w dobrym świetle i może w tym przypadku, gdy dostaje coś, co potwierdza jego mitomańskie opowieści, wie, że to może być kłamstwo, ale tak dobrze wszystko składa się w całość, że on po prostu nie może tego uznać za fake, podejrzewając nawet, bo poszargałoby to jego ego. Więc woli tak wierzyć w te brednie, żyć w kłamstwie, łudząc się, że ktoś się nabierze i komuś zaimponuje, lub też zaczyna wierzyć szczerze w coś, co mu odpowiada i nie dopuszcza innej możliwości do pustego obszaru między uszami pofałdowanej łypy. Oba rozwiązania mają miejsce w przypadku jego mitomanii, zależnie co to za kwestia tak naprawdę. Ogólnie pole do manewru jest przeogromne, jeśli chodzi o tego typu trolling w paczkach. Jest to skromne, ale skuteczne wkręcanie, no bo wygląda taki certyfikat profesjonalnie. Jest nieprzesadnie zrobiony i co istotne zahacza o temat, który już był gdzieś tam wałkowany i dobrze się wpasowuje, będąc wiarygodnym, bo jest po prostu potwierdzeniem jego słów. Ten certyfikat to jest coś, co mu się nie śniło, że mógłby dostać, ale dostał i rozbudowuje to jego mitomanię, świadomą mitomanię. No i dziękuję za wypowiedź.
Dziękuję.
Ale to twój dokument?
Mój.
To masz pewnie jakieś legitymacje.
Ważniejsze jak legitymacja.
Ważniejsze? Dowód osobisty?
Dowód osobisty mam.
Paszport?
No, paszportu nie mam, ale wiesz, będę wyrabiać. Ale to nie paszport, od razu ci mówię.
No to już cholera wie, co to może być.
No, zgaduj, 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 zgaduj. Jeszcze masz szansę troszeczkę. No.
To takie ważne?
Tak.
Major, widziałeś to, co on tam ma?
Ma, widział. Cicho, nie mów, Major.
To ja widziałem to.
Nie mów.
Każe mi zgadywać.
No, nie mów. No. Ładny dokument to jest. A tu dla mnie?
Ja tylko mogę ci powiedzieć, co jest przy kościele stoi jaki pomnik.
No Piłsudski.
<laughs> O, kurde, cholera, zgadł.
Aż muszę zobaczyć.
Krzysztof Kononowicz Piłsudski. Jestem prawnukiem. Potwierdzony czym?
Na zimę, żeby po prostu węgiel czy jakieś zakupy, nie zakupy, on mi zdał.
Akuratnym. Podpisany przez prezesa. Nie ma większego już dokumentu chyba w Polsce i na świecie. Chyba teraz każdy uwierzy. Cała Polska, że mój pradziadek kim był? Pytam was, młodzież.
Marszałkiem.
Czego był marszałkiem?
Henryk Suchodolski.
O co walczył? Wywalczył, że Polska była od morza do morza. To jest dowód Wiarygodny. Teraz mogę posługiwać się dwiema nazwiskami. Ja, jako prawnuk tego człowieka ważnego, który walczył za Boga, za Polskę, za ojczyznę walczył, wylewał krew. Czym walczył? Wam powiem, kochani. Sierpami, kosami. Szedł na Niemca, szedł na Moskala. Ruskie dogadali się ze Szwabami. Zabrać Polskę. Ten człowiek postanowił nie dać. Ten człowiek przelał krew swoją. Oddał swoje serce. Gdzie leży jego serce? Krzysztof Kononowicz Piłsudski. Rodziny taty, rodzona córka, rodzona, tak jak ty, przypuśćmy, Meksykanu masz brata rodzonego, to tam tatuś miał córkę, nie córkę, ale przepraszam, siostrę, a nie córkę, co już powiedziałem, siostrę, pomyliłem, przepraszam, siostrę miał rodzoną i wyszła za mąż za kogo?
Piłsudskiego?
Piłsudskiego. Udowodniłem wam, jak ja...
Na dobranoc kawał. Major idzie do okulisty. Okulista mówi, zakryj jedno oko. A major mówi do okulisty.
Jedź, kurwa, nie ma czasu, do Choroszczy ja nie zdążę.
Do widzenia.